Dzień dobry, moi drodzy. Dzisiaj z synem wybraliśmy się, raczej wybieramy się na górę Wieżyca, na taras widokowy. Tam za nami mamy parking, bardzo dużo miejsca, niedaleko od Gdańska, więc zachęcam. Leśna ścieżka bez kamieni, nie tak jak w górach, w Tatrach. Można się przejść. Trasę pokazuje nam z parkingu 17 minut. Ciekawe, czy nam to tyle zajmie, czy trochę dłużej. Próbujemy. Sprawdzimy. Będziemy opowiadać. O, stąd rozpościera się taki widok. <clears throat> Właśnie tam jedni państwo wracali. Mamy trochę przeszkód na drodze, nie Kamil? O, mamy jedną kłodę, drugą kłodę. Tu nawet nawigacji nie trzeba mieć, bo ścieżka jest wydeptana. Całkiem przyjemnie się idzie. Może w międzyczasie znajdziemy jakieś grzyby albo ciekawe okazy, to postaramy się dodać. Prawda, synu? Tak? No, zobaczcie, jaka fajna przestrzeń. Tu pojawia nam się kolejna przeszkoda. O, drzewo obrośnięte hubą. Jeszcze wrośniakami, które zostały po zimie. Ruszamy dalej. Synu, dawaj, twoja kolej. Idziemy dalej. No dawaj. <laughs> Kolejna przeszkoda. Buja się. <laughs> Dobra. O, teraz trochę zrobi się stromo. Nawet nie widać tego tarasu widokowego jeszcze. No ale było, że idzie się 17 minut. A my idziemy 5. Jak zobaczymy, pokażemy. Tak? O, młody już nie może. <laughs> Dyszy. O, teraz mamy kawałek stromego. Ale zaraz będziemy na jakiejś wysokiej równinie.
Widzicie tam między drzewami? Widać już taras widokowy. Zaraz tam dojdziemy. O, teraz było z górki. <laughs> Trochę wbiegnie. Biegnij, biegnij! O, ja też już dyszę. Jak stara lokomotywa. Ale zaraz będziemy. A trochę mamy tu nałamanych drzew. Pewnie jak drzewa porośnięte są liściami, jest bardziej zielono. Pewnie wygląda tu bardziej sympatycznie, ale jest ok. A tu widzicie o tą wieżę widokową. Powiem wam, jest 12 stopni, a się spociłem już. Jestem cały mokry. Uff. Syn już prawie. O, zobaczcie, jesteśmy na miejscu. Zaraz wdrapiemy się na górę. Tylko pierw musimy pewnie zapłacić. Jest taka budka, w której trzeba uiścić opłatę. Zapłaciliśmy i wdrapujemy się. Za dużego 10, za małego 7. Duży 10, mały 7. Tu mamy kawałek tarasu w połowie, praktycznie w koronie drzew. Na razie nie widać żadnego imponującego widoku. Zaraz będziemy wyżej. Powinno być fajniej. Zapraszam dalej. Zobaczcie. Może tu słabo będzie widać, no ale widać jak widać. O, taki piękny widok. Na żywo jest dużo piękniejszy oczywiście. A taki oto widok nam tu towarzyszy. Nie, synu? O, do Gdańska pokazuje, że mamy 40 km, więc nie jest źle. Teraz będziemy schodzić. Będziemy ruszać dalej do Gdańska. Bardzo daleko sięga stąd widok. I to taki dzień. Pogoda jest trochę jakby mglista. Dobrze, moi kochani. Kończymy. Do zobaczenia. Hej.